Ropki, po łemkowsku Ripky, to wieś w Beskidzie Niskim w powiecie gorlickim, położona w gminie Uście Gorlickie, przez którą płynie potok będący jednym ze źródeł Ropy. Pierwsze wzmianki o wsi Ropki, położonej na wysokości około pięciuset trzydziestu czterech metrów nad poziomem morza, pochodzą z tysiąc pięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Właścicielem tej wsi, lokowanej na prawie wołoskim, był Adam Brzeziński. Pierwszą cerkiew podlegającą parochii w Hańczowej, którą potem wzięli pod sprawowanie księża z Izb, wybudowano w Ropkach na początku siedemnastego wieku. Na początku dziewiętnastego wieku we wsi prawdopodobnie wybudowano nową grecko-katolicką cerkiew pod wezwaniem Narodzenia Bogarodzicy. Obecnie znajduje się ona w Muzeum Budownictwa Ludowego w Sanoku. Aktualnie w Ropkach nie ma cerkwi. Wieś otaczają porośnięte lasem wzgórza ze szczytami Ostry Wierch na południu, na zachodzie Biała Skała i Siwejka, od północy Dzielec, a od wschodu las Bziany. Na odcinku szutrowej drogi prowadzącej z Hańczowej przez Ropki do Huty Wysowskiej napotykamy niebieski gościnny dom, gdzie można skosztować domowego ciasta i przepysznego napoju miętowego. W tysiąc dziewięćset czternastym roku w Ropkach było pięćdziesiąt sześć domów zamieszkiwanych przez trzysta trzydzieści sześć osób, z czego trzysta dwadzieścia pięć było grekokatolikami, a jedenaście Żydami. Na początku dwudziestego wieku w Ropkach funkcjonowała olejarnia, w której tłoczono olej z lnu, folusz, w którym tkano sukno, młyn wodny, a także dwie kuźnie. We wsi nie było jednakże szkoły, w związku z czym dzieci uczyły się po domach. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku łemkowscy mieszkańcy zostali przesiedleni, a wieś opustoszała. Z czasem łemkowska wieś Ropki, obfitująca w obszerne łąki i piękne mieszane lasy, stała się atrakcyjna turystycznie, co przyczyniło się do zakupu na jej terenie pewnej ilości działek dla celów budowlanych. W efekcie powstało tu kilkanaście bardziej lub mniej stylowych domów rozrzuconych po całej dolinie.
Ropki to jedna z ciekawszych miejscowości turystycznych Beskidu Niskiego. Położona w niedalekiej odległości od Wysowej Zdrój oraz Krynicy Zdrój jest doskonałym punktem wypadowym dla turystów wędrujących szlakami i idealnym miejscem do uprawiania turystyki pieszej i rowerowej. Hańczowa, po łemkowsku Ganczowa, to wieś nad rzeką Ropą, sąsiadująca między innymi z wioską Ropki i popularnym uzdrowiskiem Wysowa Zdrój. Jest to wieś pięknie położona w południowo-zachodniej części Beskidu Niskiego u zbiegu rzeki Ropy i potoku Ropka. Otaczają ją wzniesienia Gór Hańczowskich, będących świetnym miejscem dla miłośników turystyki pieszej. Wieś założona została w tysiąc czterysta osiemdziesiątym roku na prawie wołoskim przez Gładyszów. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym pierwszym roku wieś należała do Adama Brzezińskiego, w tysiąc sześćset osiemdziesiątym roku do Jana Zborowskiego, a w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku do Jana Rudnickiego. Według spisu z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku mieszkało we wsi tysiąc sto osiemdziesiąt dziewięć osób. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym nastąpiła deportacja ludności łemkowskiej, w tym w ramach akcji Wisła. Po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku wiele osób jednak powróciło do Hańczowej. Hańczowa jest siedzibą parafii prawosławnej w dekanacie Krynica diecezji przemysko-gorlickiej. Znajduje się tutaj zabytkowa drewniana cerkiew prawosławna pochodząca z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku, utrzymana w typie zachodnio-łemkowskim. W jej wnętrzu zwiedzających zachwyca pochodzący z dziewiętnastego stulecia ikonostas. Jest to cerkiew drewniana, trójdzielna, konstrukcji zrębowej, obita gontem i deskowaniem, składająca się z nawy i prezbiterium z zakrystią oraz wieży z kruchtą.
Dachy są namiotowe, dwuspadowe, wielopołaciowe, łamane i kryte blachą miedzianą, zwieńczone baniastymi hełmami z pozornymi latarniami. Po remoncie w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące trzynastego jest jedną z piękniejszych cerkwi w kraju. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku i wysiedleńczej akcji Wisła była to cerkiew grecko-katolicka, a w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym pełniła funkcję kościoła katolickiego. Postępująca dewastacja budynku w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku doprowadziła do decyzji o rozbiórce. Cerkiew uratował powrót kilku wysiedlonych rodzin, które wyremontowały ją na potrzeby prawosławnej parafii. Obiekt restaurowano w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, a polichromie po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku.